It's wonderful to see you, Gandalf.
Każda drużyna RPG powinna być jak drużyna pierścienia. Nie, nie jestem tutaj obiektywny, mówię to jako prawdziwy ultras Władcy Pierścieni. Jestem o krok od naklejania w publicznych toaletach naklejek z napisem Chwała Wielkiej Trylogii. Ale może wyjaśnię, o co chodzi. Czym jest drużyna pierścienia? Po rozłożeniu jej na czynniki pierwsze, sprowadzeniu do najprostszej postaci, jest to po prostu grupa przedstawicieli najróżniejszych ras, o odmiennych charakterach, wadach i zaletach, których łączy jeden cel i wspólna podróż. Brzmi znajomo, prawda? Pomyślcie, co właśnie opisałem. Jeśli odpowiedzieliście, że typową drużynę RPG, brawo! 10 punktów dla Gryffindoru. Tylko że to nie koniec mojej definicji. Bo drużynę pierścienia to grupa bohaterów o skrajnych opiniach, rozbieżnych celach i różnych sposobach rozwiązywania problemów z czasem zaczynają spajać więzi wzajemnego szacunku i przyjaźni. I tutaj leży Boromir pogrzebany, bo niektórzy gracze podobne więzi i ich stopniowy rozwój po prostu ignorują. A mówię to z całego serduszka, warto się do nich przyłożyć. Jakieś 3 lata temu byłem gościem na sesji science fiction, będącej częścią długiej kampanii. Postacie znały się od wielu miesięcy, miały wspólny statek kosmiczny, ja byłem tam tylko na jeden wieczór, gościnnie. W trakcie gry w dramatycznych okolicznościach zginęła jedna z postaci graczy. To, co wydarzyło się potem, było po prostu dziwne i mocno niezręczne. Gracze mieli wywalone na fakt straty towarzyszki. Nie odegrali żadnej reakcji, nic specjalnego nie powiedzieli. Rozgoryczony mistrz gry praktycznie zmusił ich do odegrania chociaż krótkiego pogrzebu. Sama graczka też chyba liczyła trochę na inny obrót zdarzeń. Nad zakopywanym ciałem jeden z graczy powiedział z 4 słowa. Nie pamiętam już jakie, chyba coś w stylu niech spoczywa w spokoju, po czym padła deklaracja, że drużyna idzie dalej. Tak po prostu. MG w tym momencie zakończył sesję. Powiem tyle. Jeśli bohatera gracza po 20 sesjach i kilku miesiącach wspólnej podróży nie obchodzi śmierć towarzyszki, to jest to po prostu słabe. Śmierć postaci gracza to ważny moment każdej kampanii. Powiedziałbym nawet, że najważniejszy. Szczególnie dla tego gracza, który właśnie stracił postać, do której zdążył się przywiązać. Więc nawet jeśli odgrywasz zimnego, a społecznego drania, przyłóż się trochę. Niech na przykład twój surowy, chłodny żołnierz przyszłości podejdzie do straty towarzysza pragmatycznie. Niech będzie zły, niech podkreśla to, jak bardzo osłabiło to drużynę, niech chociaż kurde z szacunkiem pomoże przy pogrzebie i zdejmie hełm nad grobem. To też jest reakcja i jest dobra, a jeśli jest jeszcze konsekwentna z tym, jak przedstawiasz i odgrywasz swoją postać na co dzień, będzie to świetny moment.
Okej, trochę się rozkręciłem, a chciałem tak naprawdę tylko przedstawić skrajnie patologiczną sytuację, która pewnie będzie się miała nijak do znaczącej większości waszych stołów. Sednem tego filmu jest to, od czego zacząłem. Przyjaźń między postaciami i dlaczego jest ważna. Po pierwsze, silne więzi między postaciami dostarczają najcudowniejszych emocji. Filmy Avengers byłyby o wiele nudniejszymi produkcjami, gdyby nagle wszyscy główni bohaterowie mieli w głębokim poważaniu zdrowie i bezpieczeństwo swoich towarzyszy. Panie Stark, nie czuję się za dobrze. Okej. Tak samo jak drużyna bliskich sobie bohaterów będzie mocniej przeżywać każdą stratę, tak samo będzie bardziej otwarcie cieszyć się z każdego zwycięstwa. Ta radość zawsze promieniuje na odgrywających to wszystko graczy, a od tego jest już tylko krok do głośnego zbijania pion nad stołem. Nie trafiłem. Emocje, brak emocji. Po drugie, to co już mówiłem wcześniej. Więzi między postaciami przychodzą naturalnie. Są najprostszym charakter developmentem, jaki może istnieć. Wynikają ze wspólnej podróży i walki z przeciwnościami losu. Dają nam bardzo dużo, wprowadzają głębię, a nie wymagają specjalnego wysiłku. Odgrywanie rodzącej się przyjaźni między bohaterami jest prostsze niż schylenie się po 5 złotych leżących na chodniku. Da się to zrobić przy okazji i bez specjalnego przygotowania. A rezygnowanie z nich jest głupsze niż podsuwanie mistrzowi gry pomysłów na potwory. Po trzecie, przyjaźnie spajają drużynę, kiedy z różnych powodów mogłaby się rozpaść. Widzieliście może przedostatni mój film? Ten o odmiennych charakterach postaci? Przyjaźń jest sposobem na poradzenie sobie z potencjalnym konfliktem. Ktoś z drużyny bardzo chce gdzieś iść, ale ktoś inny bardzo tego nie chce. Zrobi to dla przyjaciela. Postacie nie tolerują swoich zachowań, przyjacielowi więcej wybaczą. Krasnoludzki wojownik przyznał się, że lubi pizzę z ananasem. Oj, tutaj nawet przyjaźń nie wystarczy. Okej. Powiecie, wszystko dobrze, Jakubie, ale co mamy w związku z tym robić? Czy masz jakieś konkretne porady? A ja odpowiem, że tak. I że polecam inicjować rozmowy między postaciami. Do stworzenia wiarygodnej więzi między waszymi bohaterami wymagane są 4 elementy. Czas, współdzielone doświadczenia, interakcje między postaciami i wiedza o sobie. I tylko na te dwa ostatnie macie wpływ, czyli interakcje między postaciami i wiedza o sobie. I akurat tak się wygodnie składa, że właśnie te dwa ostatnie da się rozwiązać rozmową. Jedziecie na wozie, zapytajcie się drugiej postaci, skąd ma bliznę na policzku. Lecicie statkiem kosmicznym, zapytajcie się pilota, gdzie nauczył się tak dobrze latać. To jest ogólnie dobry nawyk i wielu mistrzów gry was za to wycałuje. Podobne pytania nakręcają także immersję tego drugiego gracza, który musi zastanowić się, jak odpowiedzieć na twoje pytania. Myśląc przy tym nad tym, kim jest jego postać, jaka jest jej historia i co ją ukształtowało. Wchodzi głębiej w jej psychikę I nawet podświadomie zaczyna myśleć o rzeczach z perspektywy bohatera, co w kolejnych scenach ułatwi odgrywanie. Poza tym, tak jak już mówiłem wcześniej, nic specjalnego nie musicie robić. Miejcie tylko z tyłu głowy to, ile dni, tygodni i miesięcy wasze postacie spędzają w swoim towarzystwie. Jak często ratują sobie życie, jak często razem jedzą, wspólnie podejmują decyzje, śpią w jednym pokoju lub obok jednego ogniska. I stopniowo z czasem spróbujcie na przykład zwracać się do postaci współgraczy w inny sposób, innymi słowami, innymi zwrotami. Jeśli zaczęliście od nazywania bohatera kolegi pogardliwym „Ej, elfie!”, z czasem możecie zacząć zwracać się do niego po imieniu, by potem, po kilkudziesięciu sesjach zacząć wołać go per przyjacielu. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się ciepło i pa pa. Powiem tyle. Jeśli bohatera gracza po 20 sesjach i <clears throat>